Doświadczenie tych trudności polega na tym, że my zamykamy ludzi, którzy cierpią w jednym pomieszczeniu i czekamy, aż oni wyzdrowieją. Ja nie rozumiem tego w ogóle. Jeszcze ustawa jest tak skonstruowana, że może zagrażać innym, więc musimy tych innych odstawić, a oni będą wszyscy w jednym miejscu. I to będzie okej. Wyleczymy ich, wyrzucimy do społeczeństwa. Trudno się walczy o prawa, które są prawnie, można powiedzieć, no nie wiem, zaniedbywane również, tak? No bo prawo do intymności, tak? Prawo do wielu takich praw podstawowych nie jest zagwarantowane na oddziałach stacjonarnych, ale jest gwarantowane, że takie miejsca istnieją. Jak to powinno wyglądać? Myślę, że powinno to wyglądać w zupełnie inny sposób. No, to ja powinienem jakby jakieś piramidę, bo odwrócił piramidę. Czy nie jedna osoba wie, co reszta doświadcza, ich uczy, co, jak, dlaczego i naznacza, tylko w drugą stronę patrzymy się na potrzeby człowieka, czego on potrzebuje. Ostatnią rzeczą, którą chyba człowiek potrzebuje, gdy cierpi, gdy mu się wszystko nagle życie zawala, ma potężny kryzys, tak? Nie wie jak żyć, nie wie, gubi poczucie sensu, żeby nagle dawać mu sens bycia chorym, niepotrzebnym, złym, tak? Niebezpiecznym przede wszystkim, tak? Trzeba was izolować od innych ludzi. Takie mam wrażenie, że to takim ważniejszym procesem są procesy tak naprawdę sprawdzenia, jakie są potrzeby indywidualne każdego z nas. I nie ma teraz tak naprawdę zbyt dużo w Europie innych podejść niż podejście biomedyczne. Podejście biomedyczne to są tak zwane diagnozy, ICD, tak? I leczenie, objawy psychopatologiczne. I wiele osób uważa, że to jest niewłaściwe podejście, a ja uważam, że właściwym podejściem jest podejście psychospołeczne. Po prostu, że nie naznaczamy ludziom diagnozy, nie leczymy ich w taki sposób, tylko z nimi pracujemy po prostu. Rozmawiamy z nimi, tak, otaczamy ich jakby zrozumieniem, tak, akceptacją. Wiadomo, że są ludzie agresywni, tylko jest pytanie, skąd jest agresja? Z emocji naszych, tak? To jest pewne stany emocjonalne, które gdzieś zaznaczamy swoją przestrzeń, tak? Uciekaj albo walcz. No tak jesteś zamknięty w jednym pomieszczeniu, to trudno <laughs> nie być agresywnym, tak? No bo jeżeli dostajesz informację, że ludzie się boją tu spać i nie śpią po 4 nocy, bo się boją, że ktoś ich zabije, a ty stwierdzasz, no jak miałem mnie zabić dzisiaj, to jak nie zasnę dzisiaj, bo jutro, to przecież zasnę za 5 dni i przecież uśpią mnie, tak? No i takie, no są różne stany. Jest wiele takich pomysłów, jak soteria między innymi, tak? Jest podejście alternatywne do podejścia biomedycznego, czyli otwarty dialog, który ja też jestem, można powiedzieć, praktykuję go jako psycholog, jako terapeuta. Ja uważam, że to nie nagle człowiek wariuje gdzieś. To jest 1000 składowych tak naprawdę. Kanadyjczycy mówią 3 składowych tak naprawdę, ale to myślę bardziej o cechach indywidualnych, o tym, o historii, w której się również rodzimy, tak? W domu, w którym się rodzimy, nasze predyspozycje, nowości naukowe tak naprawdę. Więc ja jako psycholog, pedagog specjalny, terapeuta pracuję z ludźmi w psychozach często w domach. Ja często ich wyciągam ze szpitali po prostu i pracujemy w systemie rodzinnym, tak?
To jest bardziej skuteczne, nie będę ukrywał, tak? Ja nie wnikam w farmakoterapię, w środki, tak, które się podaje wtedy człowiekowi. Bo rozumiem, że to czasami też potrzebują, to powinno być wolny wybór człowieka, który do czegoś doświadcza. Od razu mówię, tak, że nie powinniśmy nakłaniać ludzi do tego, żeby coś zażywali do końca życia albo jakiekolwiek innego bez dowodów naukowych. Tak? Ja pamiętam również to, że dawniej mówiono, że schizofrenia jest genetyczna <laughs> między innymi, tak? I mówiono mi, żeby lepiej, żeby nie miał dzieci, tak? Bo to jest przekazywane genetycznie. Ja nie, pokażcie mi dowody naukowe, że to jest przekazywane genetycznie. Jakiekolwiek. Udowodnione w toku badań tak naprawdę. Więc tutaj wiele jest cierpienia doświadczamy, dlatego że ludzie nie do końca sobie zdają sprawę, że nie ma nienormalnego i normalnego człowieka, jak nie ma zdrowej i chorej żywności. Żywność po prostu istnieje, tak? Ona jest sama w sobie, tak samo jak oddech, po prostu jest, tak? I najgorsze, co można zrobić po drugiemu człowiekowi, to powiedzieć, że jest chory i niepotrzebny. Że zagraża innym. Żeby samotność nie jest dla niego problemem, brak pieniędzy tak samo. I to jest chyba najgorsze, ta etykietyzacja.